Mili Państwo, to raptem mały krok dla pana listonosza, a taki wielki i jednocześnie piękny dla nauki. Ponieważ wyobraźcie sobie Państwo, że pewien zaprzyjaźniony ze mną zespół naukowców pracujących w Tebach przesłał mi jeden z pierwszych egzemplarzy monografii, która wręcz rewolucjonizuje naszą wiedzę z zakresu historii filozofii. Proszę Państwa, pozwolicie, że przedpremierowo przeczytam Wam jej wstęp, fragment jej wstępu, wyimek. To jest niesamowite dla mnie. Odkryliśmy zapieczętowaną piwniczkę w Tebach, gdzie odnaleźliśmy papirus rewolucjonizujący naszą wiedzę o presokratykach. Manuskrypt metodą węgla radioaktywnego datujemy na wcześniejszy od nauk Talesa z Miletu. Dotyczy on nauk sławnego Finansjusza Tesalczyka, który to uważał, że podstawą wszystkiego są pieniądze. Dowodził on, że rzeka przed krainą zmarłych jest pełna właśnie ich. I być może stąd Heraklit z Efezu zaczerpnął swój wcześniejszy motyw pantareliański. Ja przepraszam Państwa najuprzejmiej, że tak nie do końca w profesjonalny sposób przekazuję Wam te informacje, ale to dlatego, że ja po prostu słabo czytam po starogrecku, ale coś tam jednak mam nadzieję, że dla Was z korzyścią udało mi się przemycić. Dziękuję za uwagę.